Czy kiedykolwiek spojrzałeś w lustro i powiedziałeś, czy to ja? Role narzucone przez społeczeństwo, obciążenia z przeszłości, stłumione pragnienia. Wszystko to łączy się i oddala cię od siebie. Ale według Carla Junga w tobie wciąż jest ktoś, kto cię wzywa. Zapomniane, stłumione, ale nigdy nie odeszłe istotne ja. Dzisiaj, w tym filmie, wyjaśniamy, jak możesz przypomnieć swojej duszy o swojej prawdziwej tożsamości za pomocą techniki Carla Junga, która przez długi czas była uważana za zakazaną. Czasami, gdy myślimy, że nic nie idzie dobrze, w naszym wnętrzu rozbrzmiewa nieopisalna pustka. Wszystko wydaje się w porządku, mamy pracę, krąg, tożsamość. Ale mimo to, w ciszy nocy lub gdy pewnego ranka patrzymy w lustro, spotykamy ten znajomy głos dochodzący z wnętrza: kim jestem? To pytanie jest prawdziwym kryzysem współczesnego człowieka. Zapomnieliśmy, kim jesteśmy. Może nigdy o tym nie wiedzieliśmy. Carl Gustav Jung był mędrcem, który widział to duchowe pęknięcie 100 lat temu. Według niego człowiek nie jest tylko istotą, która myśli i działa. Człowiek jest nosicielem duszy. A ta dusza jest tak stłumiona przez hałas społeczeństwa, wzorce kulturowe i oczekiwania rodzinne, że większość z nas starzeje się, nie rozpoznając prawdziwej istoty, która żyje w nas. Pierwszym krokiem tego filmu jest przedstawienie ci tego ja, o którym zapomniałeś. Kształtowanie zaczyna się od momentu narodzin. Nie wybierasz swojego imienia, nie wybierasz swojej rodziny, a w większości przypadków nie wybierasz nawet swoich przekonań i idei. Jest ci przedstawiony model życia i próbujesz się do niego dopasować. Kiedy jesteś posłuszny, stajesz się mądrym dzieckiem, kiedy nie słuchasz, stajesz się problematyczną jednostką. Mówi w twoich snach, objawia się w nagłych lękach, a czasami przypomina ci o czymś, gdy twoje oczy napełniają się łzami bez powodu. Dusza nie może być zniszczone, można je tylko stłumić. A wszystko, co jest stłumione, z czasem wywiera presję. Carl Jung przez całe życie opowiadał się za tym, prawdziwe uzdrowienie zaczyna się od tego, że dusza znów sobie przypomina. Kiedy więc zapomnieliśmy o sobie? Może wtedy, gdy uważano cię za dziwnego, bo byłeś kreatywny jako dziecko. Może wtedy, gdy cię uciszano, bo zadawałeś zbyt wiele pytań. Może dlatego, że powiedziano ci, żebyś był silny, kiedy płaczesz. Wszystkie te chwile się kumulują i ostatecznie twoja osobowość, która została zbudowana, aby cię chronić, staje się twoją tożsamością. Zaczynasz odgrywać rolę zamiast być sobą. Grasz tak długo, że kiedy rezygnujesz z roli, czujesz pustkę w sobie. Ponieważ nie byłeś w kontakcie z prawdziwym tobą przez tak długi czas, że nawet go nie rozpoznajesz. Dzieła Carla Junga, które uważano za zakazane, szukały sposobów na ponowne nawiązanie kontaktu z tym zapomnianym ja. Niektóre z jego technik zostały odrzucone przez ówczesny świat psychiatrii jako zbyt mistyczne lub nienaukowe.
Ale dzisiaj, szczególnie dla terapeutów i badaczy duchowych zainteresowanych indywidualną transformacją, te podejścia Carla Junga są warte swojej wagi w złocie. Ponieważ te techniki angażują nie tylko umysł, ale i duszę. Zachęcają cię do zjednoczenia swoich części i ponownej integracji podzielonego ja. Pamiętanie o swojej duszy nie jest łatwe. Ponieważ ta podróż wymaga zobaczenia nie tylko światła, ale i cienia. Innymi słowy, rozpoznania nie tylko swoich talentów i piękna, ale także stłumionego gniewu, strachu i pragnienia. A większość ludzi nigdy nie wyrusza w tę podróż, ponieważ boi się stawić czoła tej ciemności. Ale pamiętaj, lęk przed ciemnością oznacza zagubienie się w ciemności. Według Carla Junga możemy być naprawdę wolni tylko wtedy, gdy staniemy twarzą w twarz z własnym cieniem. Pamiętaj słynne słowa Carla Junga: kto patrzy w siebie, śni, kto patrzy w głąb siebie, budzi się. Teraz pytamy cię, czy kiedykolwiek miałeś moment w swoim życiu, kiedy czułeś się naprawdę przebudzony? Napisz w komentarzach. Ponieważ to były momenty, kiedy twoje prawdziwe ja szeptało do ciebie. Może zaczniemy od tego od nowa. Wszyscy mamy twarz, którą pokazujemy światu. Twarz, którą społeczeństwo chce, abyśmy widzieli, którą akceptują nasze rodziny, którą akceptują nasi przyjaciele. Uczymy się nosić tę maskę w milczeniu. Kiedy płaczemy jako dzieci, mówią uśmiechnij się. Kiedy się złościmy, mówią zachowuj się, kiedy za dużo mówimy, mówią milczenie jest cnotą. Za tymi słowami nie kryje się niewinny sposób bycia, ale stopniowe wymazywanie. I tam zaczyna się budowa tego, co nazywamy personą. Jedna z najbardziej uderzających koncepcji Carla Junga. Persona oznacza po łacinie maskę. Nazwa ta pochodzi od tych przesadnych masek noszonych przez starożytnych aktorów teatralnych, aby widzowie mogli zobaczyć ich mimikę twarzy. Według Carla Junga wszyscy jesteśmy aktorami, odgrywamy rol, aby przetrwać w tym życiu. A z czasem te role stają się naszą prawdziwą tożsamością, którą myślimy, że są. To tylko środek adaptacji. Persona to twarz społeczna, którą rozwijamy, aby dostosować się do świata zewnętrznego. Ale kiedy ta twarz zaczyna zastępować nasze wewnętrzne ja, wtedy się rozpadamy. Zaczynamy być kimś innym w środku i kimś innym na zewnątrz. I ta sprzeczność zaczyna nas pochłaniać od środka. Tworzenie persony jest koniecznością. Nikt nie zaczyna tego z własnej woli. Wszyscy chcemy należeć do grupy, nie być wykluczeni i być akceptowani. Uczymy się zachowań, które akceptuje społeczeństwo. Kontrolować nasze emocje, działać w określonych wzorcach, żyć w określonej normie.
I w ten sposób cegły persony są układane jedna po drugiej. Ale problem zaczyna się tutaj. Z czasem persona przestaje być tylko maską, staje się całym naszym istnieniem. Nasza prawdziwa tożsamość milcząca za tą maską, a nawet zapomniana. Carl Jung podsumowuje tę sytuację następująco. Persona jest dobrym sługą, ale złym panem. Innymi słowy, należy jej używać w sposób kontrolowany. Jeśli nosisz maskę, nie ma problemu. Ale jeśli maska nosi ciebie, to tam zaczyna się pęknięcie. A to pęknięcie często występuje w przypadku kryzysów wieku średniego, kryzysów tożsamości i depresji. Człowiek budzi się pewnego ranka i pyta, kim jestem? Ponieważ przez lata grał tak wiele ról, że zatracił się w nich. We współczesnym świecie persona jest o wiele bardziej złożona. Nawet profile, które tworzymy w mediach społecznościowych, są personami. To właśnie tutaj wchodzi w grę jedna z zakazanych technik Carla Junga – sortowanie person. Ta technika jest metodą stosowaną w procesach terapeutycznych lub głębokiej pracy indywidualnej, której celem jest, aby osoba zauważyła i uporządkowała swoje własne maski. Pierwszym krokiem w tym procesie jest zauważenie, jakie maski nosisz. Według Carla Junga każda stłumiona emocja jest rzucana w cień. A wszystko, co rzucane w cień, rośnie w nieświadomości. Ostatecznie manifestuje się w sposób destrukcyjny. Praca nad personą wprowadza cię w cień. Ale najpierw maska musi zostać zdjęta. Zdjęcie maski oznacza zaakceptowanie kruchości. Dostrzeżenie swoich wad, bycie autentycznym, podjęcie ryzyka, że nie będziesz kochany. Wszystko to wymaga odwagi. Ale jest również wyzwalające. Ponieważ prawdziwe ja może oddychać tylko za maskami. A to ja zabiera cię poza wszystko, co wiesz. Kiedy uczysz się używać person jako narzędzia, możesz żyć bez podporządkowywania się oczekiwaniom świata zewnętrznego. To był najgłębszy cel Carla Junga, aby człowiek stał się spójny, uczciwy i harmonijny w sobie. Innymi słowy, aby był tym, kim jest w środku, na zewnątrz. Dzisiaj wiele osób marnuje się w fałszywym życiu. Ignorują swoje prawdziwe potrzeby, ignorują siebie, aby zyskać aprobatę innych. Ale największy skarb nie jest na zewnątrz, jest w nas. A aby osiągnąć ten skarb, musimy najpierw porzucić maski. Pamiętaj, im głębiej ja jest ukryte za maskami, tym bardziej autentyczna wolność na ciebie czeka. Wszystko, co nosisz w sobie, pozostaje w nieświadomości, dopóki nie przejmie nad tobą kontroli. Ten cytat Carla Junga wskazuje na jedną z najciemniejszych rzeczywistości ludzkiej duszy. Cień. Ciemny obszar, który istnieje w każdym z nas, ale większość z nas go nie akceptuje. Wszystkie impulsy, uczucia i pragnienia, które społeczeństwo potępia, rodziny tłumią, a kultura ignoruje, kumulują się tam. Śpią w ciszy nieświadomości, gotowe pewnego dnia eksplodować. Ale cień to nie tylko ciemność. Wszystko, co tłumimy w sobie, obejmuje nie tylko nasz wstyd lub lęki, ale także nasz potencjał.
To jeden z najbardziej niezrozumianych aspektów Carla Junga. Konfrontacja z cieniem to nie tylko psychologiczne oczyszczenie, ale także konieczny krok do ekspansji duszy. Ponieważ twoja prawdziwa moc może być ukryta za tym, co tłumisz. To, co nazywamy cieniem, to wszystkie aspekty, które świadomy umysł ignoruje lub odrzuca. To nie są tylko negatywne emocje. Czasami, jako dziecko, byłeś postrzegany jako nieodpowiedni, ponieważ byłeś zbyt kreatywny. Albo byłeś nazywany słabym, ponieważ byłeś zbyt wrażliwy. Są to cechy, które są spychane w cień z powodu strachu przed odrzuceniem. Zgodnie z teorią Carla Junga, te stłumione aspekty są nieodłączną częścią osobowości i jeśli nie rozpoznamy ich świadomie, nadal będą nami kierować w sposób, którego nie możemy kontrolować. Cień zazwyczaj objawia się poprzez projekcję. Innymi słowy, czego nie akceptujemy w sobie, projektujemy na innych. Nielubienie kogoś bez powodu, przesadna reakcja na zachowanie. Większość z nich to części naszego cienia odbite z powrotem do nas. Dlatego Jung mówi, rzecz, którą uważasz za najbardziej niepokojącą w innych, to rzecz, której nie chcesz widzieć w sobie. Jak więc stawić czoła cieniowi? Jest to jeden z najbardziej wrażliwych, najgłębszych, a jednocześnie zakazanych obszarów pracy Junga. Ponieważ proces ten wymaga wyjścia poza strefę komfortu, stawienia czoła własnemu złu, to znaczy zaakceptowania mrocznego oblicza natury ludzkiej. Człowiek jest wychowywany na dobrego. Ale prawdziwa dojrzałość rodzi się w osobie, która rozpoznaje nie tylko swoje dobre aspekty, ale także swoje złe aspekty. Konfrontacja z cieniem jest uważana za niebezpieczną z tego powodu, ponieważ wyprowadza cię poza twoją strefę moralnego komfortu. Praca z cieniem ma na celu wydobycie stłumionych emocji na powierzchnię. Jedną z metod stosowanych przez Carla Junga jest technika zwana aktywną wizualizacją. Konfrontacja z cieniem to nie tylko kwestia osobista, ale także zbiorowa. Społeczeństwa również mają swoje własne cienie. Rasizm, seksizm, wojna to nie tylko wyraz ciemności tłumionej przez jednostki, ale także przez społeczeństwa. Dlatego praca z cieniem to nie tylko jednostka, ale także narzędzie transformacji kulturowej. I może dlatego zawsze była postrzegana jako nieco groźna przez systemy. Ponieważ jednostka, która konfrontuje się z cieniem, nie może być już łatwo kontrolowana. Osoba, która osiągnęła swoją wewnętrzną prawdę, staje się odporna na zewnętrzne manipulacje. Kiedy myślimy o tym wszystkim, konfrontacja z cieniem jest aktem odwagi. To nie jest łatwe, ponieważ sprawia, że konfrontujesz się z samym sobą. Ale to, co następuje po tej konfrontacji, to lekkość. Żyjesz nie z aprobatą innych, ale z własnym wewnętrznym głosem. Najbardziej uderzające stwierdzenie Carla Junga na temat cienia brzmi następująco: oświecenie osiąga się nie poprzez tworzenie obrazów światła w świecie wyobraźni, ale poprzez sprowadzenie ciemności na poziom świadomości. Innymi słowy, prawdziwa transformacja nie polega na tłumieniu ciemności, ale na zaprzyjaźnieniu się z nią.
Osoba, która stawia czoła cieniowi, uzdrawia nie tylko siebie, ale także swoje otoczenie. Ponieważ już nie walczy. Akceptuje. A osoba, która akceptuje, może stworzyć prawdziwą transformację. Stawianie czoła cieniowi może wydawać się obszarem zakazanym. Ale światło duszy zaczyna świecić tylko w tych, którzy spotykają się z ciemnością. Może to, przed czym uciekałeś przez lata, jest brakującym elementem, który uczyni cię tym, kim jesteś. Co dla ciebie oznacza cień? Gniew, zazdrość, stłumione pragnienia? Napisz w komentarzach. Ponieważ bez jego znajomości nigdy nie będziesz w stanie w pełni wiedzieć, kim jesteś. Najgłębszą podróżą człowieka jest powrót do samego siebie. Ale ta ścieżka nie jest linią prostą, to wewnętrzna arena, na której ścierają się przeciwieństwa, tożsamości, maski opadają. I w tej podróży napotykamy jeden z najbardziej uderzających konceptów Carla Junga, animę i animus. Mężczyzna żyjący w kobiecie, kobieta żyjąca w mężczyźnie, innymi słowy, żeńskie i męskie odbicia duszy, reprezentujące stłumione, przeciwstawne aspekty w nas. Społeczeństwo uczy nas, że istnieją pewne wzorce bycia kobietą lub mężczyzną. Kobieta łagodna, intuicyjna, emocjonalna, macierzyńska. Mężczyzna silny, logiczny, ekstrawertyczny i kontrolujący. Ta polaryzacja kształtuje nie tylko nasze ciała, ale także nasze dusze. I w ten sposób tracimy kontakt z przeciwstawnymi aspektami w nas samych. Kobieta tłumi męską moc w sobie. Mężczyzna ignoruje swoją żeńską stronę. Ale według Carla Junga prawdziwa indywiduacja, innymi słowy, osoba stająca się kompletna i cała, jest możliwa dzięki wewnętrznej integracji tych przeciwstawnych biegunów. Dlatego anime i animus to nie tylko koncepcje, to także wezwanie, poznaj swoją drugą połowę w sobie. Anime to kobiecy aspekt nieświadomości mężczyzny. Podobnie jak animus, męska energia wewnątrz kobiety, anime jest stłumionym, ale potężnym bytem, który pozostaje poza świadomą tożsamością. Ponieważ mężczyźni są szkoleni przez społeczeństwo, aby być silnymi, nie okazywać emocji, być twardymi i zdeterminowanymi, rzucają swoje intuicyjne i emocjonalne aspekty w cień. Ale te stłumione aspekty nie znikają, po prostu wycofują się do wewnątrz i zaczynają żyć w nieświadomości. Pojawiają się w ich snach, projekcjach i związkach. Według Carla Junga mężczyzna nie może rozwijać się duchowo, jeśli nie połączy się ze swoją animą. Ponieważ to połączenie jest źródłem wewnętrznej wrażliwości, empatii, kreatywności i intuicyjnej inteligencji. Z kolei animus to męski aspekt nieświadomości kobiety.
Kobieta może być stłumiona, jeśli chodzi o bycie silną, wyrażanie swojej opinii i wyznaczanie własnych granic. Kiedy nie nawiązuje się świadomego połączenia z animusem, kobieta staje się zależna od potężnych postaci z zewnątrz, ojca, małżonka, szefa. Ale kobieta, która rozpoznaje swój własny animus, nie polega już na zewnętrznym autorytecie, ale na własnej wewnętrznej mądrości. Te koncepcje nie ograniczają się do płci. Według Carla Junga każda osoba nosi w sobie zarówno energię żeńską, jak i męską. Integralność osiąga się poprzez ustanowienie równowagi między tymi energiami. Anime i animus to dwa bieguny, które utrzymują duszę w równowadze. Ani jeden nie powinien być lepszy od drugiego, ani nie powinien być tłumiony. Najważniejsze jest, aby być w stanie świadomie rozpoznać każdy aspekt. Ta równowaga staje się szczególnie widoczna w związkach. Jeśli osoba nie nawiązała połączenia ze swoją własną animą lub animusem, próbuje wypełnić tę lukę kimś z zewnątrz. Ta osoba łączy się z drugą osobą nie tylko miłością, ale także zależnością, potrzebą, a często marzeniami. Ponieważ brakującą wewnętrzną integralność próbuje się wziąć ze świata zewnętrznego. A to sprawia, że związki stają się kruche, niezrównoważone i zależne. Postrzegają miłość nie jako środek dopełnienia, ale jako przestrzeń dzielenia się. Anime i animus często pojawiają się jako symbole w snach. Tajemnicza postać kobieca, która pojawia się we śnie mężczyzny, jest zazwyczaj jego animą. Ta postać jest czasami czarującą kochanką, czasami matką, czasami dzieckiem. Relacja z nią nawiązana pokazuje, jak bardzo mężczyzna jest w zgodzie ze swoją wewnętrzną kobietą. Podobnie, postacie męskie, które pojawiają się przed kobietą w jej snach, autorytarne, przewodnie lub wrogie, są różnymi aspektami animusa. Każdy stłumiony aspekt jest nierozwiniętym potencjałem. A gdy ten potencjał zostanie zrealizowany, osoba doświadcza duchowej transformacji. Gdy mężczyzna i kobieta w nas nawiązują przyjaźń, życie staje się pełniejsze, bardziej ciche, bardziej znaczące. Głęboka koncepcja Carla Junga przypomina nam, że bez rozpoznania drugiej połowy w sobie nie możemy w pełni zrozumieć ani miłości, ani siebie samych. A być może najświętszą podróżą człowieka jest objęcie całości swojej duszy poprzez zawarcie pokoju z jej przeciwstawnymi aspektami. Dawno, dawno temu, w starożytności, alchemiki pracowali dzień i noc, aby zamienić ołów w złoto. Niektórzy uważali ich za szaleńców, inni za czarowników, a jeszcze inni za marzycieli. Ale kiedy Carl Jung przyjrzał się tym starożytnym tekstom i zakodowanym symbolom, zobaczył coś jeszcze: alchemiki, którzy wydawali się mieć do czynienia z materią zewnętrzną, tak naprawdę dążyli do głębokiej transformacji duszy. Prawdziwe złoto nie znajdowało się w metalu, ale w ludzkiej duszy.
Według Carla Junga alchemia nie była tylko sztuką transformacji elementów fizycznych. Alchemia była procesem łączenia rozbitego ja poprzez konfrontację z własnymi ciemnymi stronami. Dlatego procesy alchemii reprezentują etapy duchowej transformacji. Nigredo, albedo, rubedo. Każdy z nich jest wewnętrznym etapem, w którym człowiek najpierw się rozpuszcza, a następnie odradza. Te etapy to nie tylko abstrakcyjne koncepcje, to symbole najgłębszych doświadczeń, jakie człowiek ma w sobie. Ponieważ prawdziwa transformacja na początku przychodzi jak katastrofa. Niszczy, rozprasza, łamie. Ale potem z popiołów rodzi się zupełnie nowa istota. Pierwszym etapem jest nigredo, czyli ciemnienie. To śmierć duszy. To momenty, kiedy wszystko, co wiesz, rozpada się, kiedy twoja stara tożsamość nie może cię już unieść. Te ciche chwile, kiedy życie traci sens, kiedy wewnętrzne pustki się pogłębiają, kiedy z zewnątrz wygląda to jak załamanie, ale od wewnątrz zaczyna się odrodzenie. Depresja, kryzysy, traumy. Wszystko to są oznaki nigredo. Człowiek traci siebie. Między świadomością a nieświadomością budowany jest most. Alchemiki definiują ten etap jako oczyszczenie. Dusza zostaje oczyszczona z brudu, obciążeń i fałszywych tożsamości. A to oczyszczenie nie jest zwycięstwem, to ciche, głębokie, czasem pełne łez poddanie się. A ostatnim etapem jest rubedo, czyli czerwień, dopełnienie. To dusza zamieniająca się w złoto. Teraz człowiek nie tylko pogodził się ze swoimi cieniami, ale także zintegrował swoje wewnętrzne przeciwieństwa. Mężczyzna nawiązał relację z animą w sobie, a kobieta z animusem w sobie. Persona jest teraz tylko narzędziem, prawdziwe ja jest na scenie. Rubedo jest samą transformacją. Carl Jung nazywa to indywiduacją. Innymi słowy, jest to zjednoczenie osoby z jej prawdziwą naturą, synteza wszystkich jej części. Z tego powodu alchemia była nie tylko historyczną ciekawostką dla Carla Junga, ale także psychologiczną mapą. Symbole w starożytnych tekstach są podobne do snów. Ołów reprezentuje najsurowszą formę duszy, złoto reprezentuje oczyszczone ja. Piec jest wewnętrznym ogniem osoby, bóle, które inicjują zmianę. Materia, która się topi i reformuje, to wewnętrzne pęknięcia duszy. A kamień filozoficzny, który wyłania się na końcu, jest w rzeczywistości najwyższą formą osobistej świadomości, rozpoznaniem przez duszę jej własnej istoty. Według Carla Junga w każdym człowieku jest alchemik. Świadomie lub nieświadomie, każdy jest chemikiem swojej własnej transformacji. Ale ta podróż nie jest łatwa. Ponieważ prawdziwa alchemia wymaga bólu.
Niełatwo jest stawić czoła cieniowi, wejść w kontakt z wypartymi pragnieniami, traumami i lękami. Ale złoto nie wyłoni się bez przejścia przez ten ogień. Żadne doświadczenie, które nie jest ugotowane w piecu duszy, nie może cię przemienić. Dlatego Carl Jung mówi, że terapia nie polega tylko na eliminowaniu objawów, ale na znajdowaniu sensu ciemności duszy poprzez przejście przez nią. Ponieważ uzdrawianie nie polega tylko na relaksie, polega na przebudzeniu. Współczesna psychologia często ignoruje te głębie. Oferuje powierzchowne uzdrowienie za pomocą leków przeciwdepresyjnych, wzorców zachowań i pozytywnych sugestii myślenia. Ale alchemia Junga wymaga zejścia pod powierzchnię. Ponieważ tam, w nieświadomości, czekają na ciebie części ciebie, które były zapomniane przez lata. Pamiętanie, akceptowanie i integrowanie tych części, tam zaczyna się prawdziwa transformacja. A ta transformacja wpływa nie tylko na ciebie, ale także na twoje otoczenie. Ponieważ osoba, której dusza się zmienia, zmienia sposób nawiązywania relacji. Już nie broni, już nie osądza, tylko rozumie. Znaczenie powstaje ze wszystkich konfliktów. A alchemia jest sztuką przekształcania tego konfliktu w harmonię. Życie dla wielu ludzi oznacza poruszanie się do przodu. Aby dowiedzieć się więcej, osiągnąć więcej, zbudować więcej. Ale według Carla Junga prawdziwy postęp nie jest postępem do przodu, ale do wewnątrz. Ponieważ kiedykolwiek człowiek uczy się patrzeć do wewnątrz, tam napotyka coś, o czym zapomniał, siebie. W rzeczywistości cała ta podróż, rozpoznanie personi, konfrontacja z cieniem, zawarcie pokoju z animą i animusem, transformacja duszy, jest po prostu przypomnieniem sobie jednej rzeczy, kim już jesteś. Dorastamy zapominając, kim jesteśmy. Społeczeństwo, rodzina, system, wszyscy mówią nam, kim powinniśmy być. I akceptujemy tę historię. Ale gdzieś, w pewnym wieku, w punkcie krytycznym, głos w nas mówi, to nie jestem ja. Ten głos to wołanie tego głębokiego, starożytnego centrum, które Carl Jung nazwał esencjalnym ja. To echo każdej części, która została wyparta, zapomniana i wykluczona. Ten głos szepcze nam, wróć do siebie. Pamiętanie nie jest łatwe. Ponieważ zapominanie jest wygodne. Kiedy zapominamy, odpowiedzialność maleje, konfrontacja się kończy, maski zapewniają ochronę. Ale życie również maleje. Dusza jest rozdarta. Miłość pozostaje na powierzchni, ból jest tłumiony, wybory stają się czyimiś innymi. I pewnego dnia, pewnego ranka, patrzymy w lustro, długo patrzymy w swoje oczy i czujemy to głęboko w środku, kogoś tu brakuje.
Według Carla Junga to uczucie niekompletności jest największą tragedią współczesnego człowieka. Ponieważ ta niekompletność nie rodzi się z prawdziwej straty, ale z zerwania. Z zerwania naszego połączenia z samym sobą, naszymi korzeniami i znaczeniem. Ludzka dusza znajduje spokój nie tylko przez istnienie, ale przez bycie całością. A całość powstaje przez połączenie wszystkich części, zarówno pięknych, jak i brzydkich, zarówno jasnych, jak i ciemnych. Pamiętanie oznacza ponowne złożenie części duszy, połączenie ich i odrodzenie. Kiedy alchemiczna transformacja jest kompletna, nie musimy już kontrolować życia. Ponieważ znaleźliśmy centrum w sobie. To centrum jest jak niezachwiany wewnętrzny punkt, na który nie wpływają żadne burze w świecie zewnętrznym. Carl Jung nazywa to selbst, prawdziwe ja. A pamiętanie to stawanie się świadomym tego centrum. Pamiętanie to także odwaga. Ponieważ wszystko, co pamiętamy, dotyka również czegoś, co utraciliśmy. Nasze dzieciństwo, zapomniane marzenia, stłumione emocje. Ale odwaga to nie tylko stawianie czoła niebezpieczeństwu, oznacza to bycie otwartym na emocje, uczciwe patrzenie w przeszłość i kochanie rozbitych kawałków. W podejściu terapeutycznym Carla Junga ta miłość jest katalizatorem transformacji. Ponieważ wszystko, czego dotykamy z miłością, transformuje się. Dzisiaj, jako współcześni ludzie, żyjemy w epoce otoczonej technologią, wyposażonej w informacje, ale duchowo zubożałej. Może nie ma nic, czego nie wiemy, ale jest wiele, czego nie czujemy. Psychologia Carla Junga zaprasza nas do odczuwania. Poza myśleniem, pod symbolami, za zachowaniami, ponieważ jest ktoś, kto tam na nas czeka, nasze prawdziwe ja. Wewnętrzna istota, która czeka na zapamiętanie, która nie chce być naprawiana, która chce być tylko widziana. W tej podróży wszystko może pozostać takie samo na zewnątrz, te same prace, te same związki, te same miasta, ale my stajemy się zupełnie inni w środku. Ponieważ nie pozwalamy, aby świat zewnętrzny decydował o tym, kim jesteśmy. Nie dążymy do sukcesu, piękna ani statusu. Szukamy wewnętrznego spokoju, intymnych relacji, sensu. I tak pamiętać, to nie tylko rozpalanie przeszłości, ale rozpalanie naszego własnego wewnętrznego światła. W końcu zdajemy sobie sprawę, że odpowiedzi, których szukaliśmy, zawsze były w nas. Spokój, którego szukaliśmy, był w ciszy. Osoba, której szukaliśmy, to już my. Kiedy ostatni raz naprawdę pamiętałeś siebie? Jako dziecko? W środku piosenki? W chwili rozczarowania? Napisz w komentarzach. Ponieważ pamiętanie staje się łatwiejsze, gdy się dzielisz. A kiedy pamiętamy, wszyscy odradzamy się. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej treści. Jeśli chcesz nas wesprzeć płacąc, możesz zostać członkiem, klikając przycisk dołącz. Żegnaj do następnego filmu. Dziękuję.